Fura, skóra i komura. Nowe LG G4 idealnie pasuje do tego zestawu. To jeden z najlepszych smartfonów, jakie w tym momencie możecie dostać na rynku. Cześć, tu android.com.pl, ja nazywam się Karol Kopańko i zapraszam Was na recenzję nowego LG G4, smartfona, który na papierze ma wszystko, aby włączyć się do wyścigu o palmę pierwszeństwa w tym roku. Ze standardowego szybciej, mocniej, więcej wyróżnia się również skórzanym panelem, który możemy zdjąć i wymienić baterię. Niespotykane. A to tylko jedno z pierwszych zaskoczeń.
Zacznijmy właśnie od plecków, które pokryte są prawdziwą skórą, czymś, czego w smartfonach doświadczam na własnych palcach po raz pierwszy od wiekowych już modeli Nokii. Tylna klapka uatrakcyjniona została dodatkowo szwem, przez co urządzenie idealnie trzyma się w ręce, a kompozycja współgra z trzema wyprofilowanymi przyciskami znajdującymi się w górnej części obudowy. Tradycyjnie bowiem dla tej linii LG przyciski regulacji głośności i odblokowywania nie znajdują się na bocznych krawędziach telefonu. Nie uważam tego za specjalną zaletę ani wadę, bo choć palcem wskazującym obsługuje się je dość wygodnie, to zdecydowanie częściej wybudzałem telefon z użyciem podwójnego tapnięcia. Tym samym sposobem można G4 również blokować, dotykając dwukrotnie górnej belki. Świetne jest też to, że klapkę można zdjąć i wymienić na wypadek, jakby się zniszczyła, albo chcielibyśmy zwyczajnie sprawdzić inny kolor. Dzięki temu, kiedy bateria traciła będzie swoją wydajność, a nie ma bata, aby nie traciła, to ją również będziemy mogli wymienić. To prawdziwy ewenement na tle tegorocznych flagowców. Pod klapką ukryto także slot na micro SIM i microSD. Boki telefonu są więc puste, ale za to z góry umieszczono port podczerwieni umożliwiający zamienienie smartfona w pilot do telewizora, a na dole gniazdo micro USB i słuchawkowe. Znowu, może jest to tylko moja preferencja, ale wygodniej słucha mi się muzyki, kiedy złącze znajduje się z góry. To jednak zaledwie detal. Co mi niezbyt pasuje, to fakt, że obudowa jest wygięta i kiedy na przykład położymy telefon na biurku, chcąc wstukać z niego jakiś tekst, to zamienia się on w kołyskę. Nieco zagięty jest również przedni panel, jednak wątpię, by w rzeczywistości przynosiło to jakąś wartość dodaną. LG chwali się jednak, że zmniejsza to podatność na pęknięcie wyświetlacza. Tego nie było mi niestety dane sprawdzić, a prawdę mówiąc nie miałbym serca, bo 5,5-calowy wyświetlacz jest genialny. To IPS o rozdzielczości Quad HD, tej samej co w Samsungu Galaxy S6. Tu jednak kolory są zdecydowanie bliższe naturalnym, a wyświetlacz czytelny nawet w pełnym słońcu. Nie spotkałem się jeszcze z czymś tak dobrym. Zwłaszcza że kontrast i kąty widzenia to również absolutna światowa czołówka.
Przejdźmy teraz do tego, co w środku, a tu niespodzianka. Nie myślałem, że kiedyś to powiem, ale nakładka na Androida w wykonaniu LG naprawdę mi się podoba. Jest schludna i funkcjonalna, a dodatkowe funkcje nie przymulają telefonu. Gwoli ścisłości dodam, że mamy tu do czynienia z Androidem 5.1, a nakładka to LG UX 4.0. Bardzo podoba mi się widget Smart Notice, który za pomocą kilku zakodowanych skryptów pomaga nam w lepszym użytkowaniu telefonów. I to na kilku polach. Przykładowo, nie piszemy długo z jakimś bliskim kontaktem? Zobaczymy więc przypomnienie o jego istnieniu. Może powinniśmy do niego zadzwonić. Zaśmiecamy telefon? Wtedy zobaczymy, że powinniśmy go wyczyścić. A o takich niuansach jak na przykład rady co do ubioru w stosunku do jutrzejszej pogody nawet nie będę wspominał. Ciekawie wygląda także Smart Bulletin składający się z w pełni konfigurowalnych kart, którymi po kolei są LG Health, kalendarz, muzyka, Smart Settings, czyli automatyczne aktywowanie różnych czynności w telefonie, które sami możemy dodawać. Dalej Quick Remote i Smart Tips. Do cennych drobiazgów należy również możliwość podzielenia ekranu między dwie aplikacje, integracja z chmurą, a także przyjemne usprawnienie kalendarza, dzięki którym szybciej, łatwiej i przyjemniej dodamy zadania do wykonania. Wszystko to obsługiwane jest przez Snapdragona 808, układ graficzny Adreno 418 i 3 GB RAMu. Dodajmy, obsługiwane bez problemu. Może w benchmarkach G4 nie rzuca na kolana, ale w codziennym użytkowaniu nie zawodzi. A na dodatek nie straszy pleckami grzejącymi się do niepożądanych temperatur. Bateria prezentuje za to nieco wyższy od standardowego poziom, bo z pojemnością 3000 mAh wytrzymuje nawet półtora dnia intensywnego użytkowania. Same superlatywy można za to słać pod adresem aparatu. Dysponuje on 16-megapikselową matrycą z optyczną stabilizacją obrazu, laserowym autofokusem i diodą LED. Obecnie tylko S6 może się mierzyć z G4 pod kątem szczegółowości wykonanych zdjęć. Kolory są przepiękne, a odszumianie niestraszne, nawet przy słabym oświetleniu. Także zdjęcia wykonane z oświetlaniem nie powodują, że natychmiast chcielibyśmy wyrzucić je z dysku. Są po prostu naturalne. A o to w zdjęciach przecież chodzi.
Przetestujmy w praktyce ośmiokrotny zoom w wykonaniu G4. 4 razy i 8 razy.
Aparat obsługiwać możemy w trzech trybach: standardowym, Uproszczonym, gdzie musimy dotykać tylko ekranu, aby zrobić zdjęcie, i ręcznym, gdzie wygodnie kontrolujemy praktycznie każdy aspekt fotografii.
Czy G4 ma jakieś słabe strony? Może to być cena ustalona na 2600 zł, czyli mniej więcej o 200 zł więcej niż bezpośrednia konkurencja w postaci Samsunga Galaxy S6. Kiedy w ręku miałem właśnie tego Samsunga, czułem, że jest to telefon z przyszłości, futurystyczny i w mgnieniu oka działający. G4 jest za to bardziej naturalny, solidny i przystępny w użytkowaniu. Jeśli więc wybieramy flagowca na Androidzie, to polecałbym przejść się do sklepu i organoleptycznie sprawdzić, który smartfon jest lepszy, czyja nakładka jest szybsza i który z nich wygodniej leży w dłoni. Jeśli ja miałbym wydać 2600 zł, to kupiłbym Galaxy S6, a do tego case'a i powerbanka, bo bateria jest w nim słabsza niż w G4. W moim osobistym rankingu G4 dostałby 9,9 punkta. S6 to zaś pełna dycha. Tymczasem dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie recenzji. Mam nadzieję, że się podobała. Jeśli tak, zostawcie łapki w górę, a dodatkowo zasubskrybujcie kanał android.com.pl, aby nie przegapić nowych, ciekawych filmów. Dzięki za uwagę.